Cześć! No jak widzicie, tyle wczoraj zdążyliśmy zrobić. Pracowaliśmy do dziesiątej w nocy. Potem trzeba było przestać, bo co chwilę włączaliśmy jakąś tam piłę czy coś takiego, no i przecież jest cisza nocna. E, więc teraz pracujemy dalej. E, chcemy co najmniej tutaj skończyć, zanim Maciek zacznie montować filmik na sobotę, bo to też jeszcze trzeba zrobić. E, a potem jeszcze tam w przedpokoju jakby czeka nas trudno, trudniejszą pracę, bo tu jest dużo docinek takich skomplikowanych.
No i trzeba będzie wejść pod te schody i też, i też jakoś tam układać te płyty.
No.
No ale najważniejsze jest, żebyśmy mieli jakby przejście tutaj do łazienki i przejście do kuchni i kuchnię, bo wtedy już można sobie spokojnie gotować czy coś innego tam robić.
Tak. No.
Cześć, cześć, jeszcze ja się z wami, słuchajcie, oficjalnie przywitam. Yy, I chciałem wam podziękować za te wszystkie komentarze pod ostatni ten wczorajszy filmik, bo było ich naprawdę sporo. Naprawdę sporo i jeszcze dzisiaj rano odpisywałem, jeszcze wczoraj wieczór po dziesiątej, jak skończyliśmy pracę, tak jak Dorenda wam mówiła, też jeszcze parę, parę komenta- na parę komentarzy odpisałem. Sorry, jeśli, przepraszam, jeśli nie jestem w stanie, czy Dorenda, czy ja na wszystkie komentarze odpisać, z tego względu, że schodzi nam dość sporo czasu przy tych pracach budowlanych, ale może nadrobimy to w jakimś wolnej chwili. Słuchajcie, chciałem wam jeszcze powiedzieć, nie wiem, czy pamiętacie parę dni temu, jak mówiłem, że już jest piątek, a to okazało się, że to był czwartek. To stała, to stała się sytuacja odwrotna i wczoraj,
Ja cały czas wczoraj mówiłam, dzisiaj jest środa.
<laughs> tak, wczoraj cały czas, cały dzień myśleliśmy, że jest środa.
A wieczorem patrzę na telefon i tam napisano, że jest czwartek.
Ja mówię, Dorenda, sprawdź, może masz inną datę w telefonie, na pewno jest środa. Sprawdziła w jednym, w drugim, na jakiejś stronie internetowej, w kalendarzu. Okazało się, że trzynastego sierpnia to jest czwartek, więc dzisiaj mamy piątek. <laughs> Czyli dzisiaj nam jeden dzień uciekł. No, takie życie. Musimy się po prostu sprężać z pracą, ale kończyć to i ja muszę zmontować odcinek na sobotę dla was na jutro. I słuchajcie, możliwe, możliwe, nie obiecujemy na sto procent, ale możliwe, że w niedzielę będzie live'ik. Taki z kuchni.
Tak?
No, będziemy się, będziemy się wylegiwać, słuchajcie, na nowym y, panelu i nikt nam nie powie, że jesteśmy na slumsie, bo ostatnio ktoś, ktoś komentarz pisał, a na Melinie, przepraszam, na Melinie.
Z kuchni, tak. Nie, na, na Melinie.
Na jakiej Melinie? Na bazie. Baza to nie Melina.
Stanęliśmy przed wyzwaniem, bo musimy dociąć taki łuk. No i słuchajcie, za bardzo nie ma jak tego zrobić. Tym brzeszczotem ręcznym nie ma szans, bo jest gruby, więc poszarpałbym strasznie. Yy, ta piła, którą mam pożyczoną, yy, no ona tnie do przodu, prawda? Proste linie, więc <laughs> nie ma szans z nią wykręcić. Jest bardzo fajnym narzędziem, no ale niestety yy, do takiego typu cięcia po łuku się nie nadaje. No, główkowałem, główkowałem, chciałem, słuchajcie, od sąsiada pożyczyć, ale yy, akurat sąsiada nie było, więc kurczę, no co zrobić? Ponieważ mam już to narzędzie, które kiedyś kupiłem, taką wiertarko-wkrętarkę w Obi, takiej firmy, jak widzicie, Lux. I powiem wam, że z tym narzędziem mi się bardzo dobrze współpracuje. Jestem z niego zadowolony, dużo na nim robię. Bateryjka wymienna. Akurat to jest mała bateria, bo ona ma chyba pojemność dwie amperogodziny, ale można też dokupić cztery amperogodziny. Wtedy ona jest dwa razy większa, na dwa razy dłużej pracy, dwa razy więcej można pracować, ale to mi wystarcza, słuchajcie. I co wymyśliłem? A mianowicie, że skoro z tamtego urządzenia jestem zadowolony, to pojadę i kupię taką wyżynarkę. A to narzędzie na pewno mi się przyda, nie tylko przy tym jednym remoncie, ale będziemy jeszcze dużo różnych rzeczy robić. No więc kupiłem. No to tak na szybko wam pokażę, co jest w środku, a potem przetestujemy, jak działa. Aha. Urządzenie zapakowane w folijkę. Taki przymiar pewnie, żeby można do jakiejś tam powierzchni równo ciąć. Ja do łuku tego nie będę używał. Samo urządzenie, widzicie, tu jest krzyżyk imbu, Boże, krzyżyk, klucz imbusowy, żeby montować ostrze. No i poza tym nic tam więcej nie ma. Jest instrukcja obsługi. Jest taka końcówka pewnie pod odkurzacz, no ale ja odkurzacza nie mam, więc z tego nie będę też korzystał.
Dokupiłem, nie ma w zestawie, wziąłem dwa, yy, jak to się nazywa, nie wiertełka, dwa, dwa nożyki, o, dwa nożyki. Yy, to jest cieńszy, ten nożyk jest cieńszy i on yy, właśnie pan mi polecił, że on będzie dobry do łuków. A ten jest taki standardowy do cięcia paneli, do cięcia drewna, więc cztery złote to niedrogo, więc po prostu dokupiłem też, żeby za bardzo tego noża nie zużywać, jak sobie wytnę łuki. No, to co, zaraz może przetestujemy. Tak jak wam mówiłem, baterie są kom- kompatybilne, czyli nie używam teraz wkrętarki, więc sobie biorę bateryjkę. Bateryjkę się nasuwa tu. Działa. No to będę, słuchajcie, montował i przetestujemy. Pewnie wypadałoby zacząć od czytania instrukcji, ale ja, słuchajcie, nie mam na to czasu. Po prostu chcę to jak najszybciej dociąć i tyle. I co mi się udało kapnąć, że ten imbusik jednak jest do tych śrubek, które służą do zmieniania kąta jakby cięcia. Można pod różnymi kątami go ustawić. Natomiast sam nożyk montuje się prosto, bo tutaj jest taka odginana część i po prostu kciukiem się to odgina ile można. Górą się wsadza nożyk do tej dziurki, dociąga się do końca, puszcza i mamy zainstalowany. Także mogę już jakby zacząć pracę. Są nawet, słuchajcie, tutaj z tego co widzę trzy biegi. Tu jest też zabezpieczenie, czyli tego guzika nie można wcisnąć, dopóki nie naciśniemy tego w tę stronę lub tego w tą stronę. To dobrze, bo jest to jakaś ochrona. W ogóle jest dość ciężkie. Sprawia wrażenie solidnego. Może to jednak nie są prędkości, bo prędkość się reguluje palcem. Może chodzi to o jakiś kąt tego wyprzedzenia nożyka do przodu. Nie wiem, ja to doczytam pewnie w tej instrukcji. Zresztą wy pewnie wiecie lepiej, to możecie mi szybciej napisać w komentarzach. No nic, wypróbujmy. No, może to jest kwestia techniki, ale widzicie, przy takim prostym cięciu strzępi. Więc no, może ja się muszę po prostu nauczyć tym pracować. No bo jest ten lepszy nożyk do łuków założony. Może ten, ten nie do łuków by nie strzępił. No zobaczymy sam łuk.
No i tak wyszło.
Troszeczkę za duży ten łuk wyszedł, więc, więc no, nie jest idealny, troszeczkę postrzępiony, ale to będzie przy piecu. Prawdopodobnie będziemy to jakoś jeszcze wykończyć z tej strony, może też z góry, więc może nawet nie będzie to widoczne. Zobaczymy. Jak na pierwszy raz, przynajmniej z tą piłą, to nieźle.
No, no.
<laughs> No, strona kuchni jest gotowa, jak chodzi o same deski oczywiście, bo jest do robienia dużo jeszcze. Eee, tak to wygląda, ja jestem bardzo zadowolona. Ale teraz robimy przerwę na obiad. Ale nie wiem, czy po obiedzie jeszcze będziemy tam coś robić, bo dzwonili ludzie z Warm Showers, którzy tu jadą na rowerze, chyba z Francji, że chcieliby tu nocować. Potem zadzwonił znajomy, że, że nie zdążył na samolot, <laughs> czy może tutaj przyjechać.
<laughs> Akurat jest w Krakowie.
I yy, więc będziemy mieli gości, więc raczej pracować już będzie trudno.
No i jest piątek, a, a w piątek nie można się przepracowywać.
Chyba że... A, no tak.
Ale nie, nad, spokojnie, nadrobimy w sobotę, nadrobimy w niedzielę, bo my w przyszłym tygodniu raczej już będziemy chcieli zakończyć te brudne prace, żeby tu też trochę ogarnąć, posprzątać, no i przygotować się do wyjazdu, bo jeszcze nawet nie wiemy, jak do tej Bratysławy, do tego Wiednia dotrzemy, czy pojedziemy stopem, czy po prostu jakimś Flixbusem, czymkolwiek innym, no to jeszcze przed nami.
No. Tak. W ogóle się nie, nie zajmowaliśmy tym.
No a jeszcze musimy jechać zamówić okna, bo był pan, zrobił nam pomiary i musimy podpisać umowę, to <laughs> chyba dopiero w poniedziałek zrobimy.
E, no. Raczej tak, nie dzisiaj.
Yy, miłego weekendu dla was wszystkich. Słuchajcie, jest piękna pogoda, przynajmniej w Krakowie w piątek. Nie wiem, jaki weekend, podejrzewam, że również będzie pięknie, także jakichś fajnych wycieczek wam życzę, odpoczynku, no i miłego spędzenia, jak to... Czego tu więcej życzyć, no i kto na wakacjach, no to niech odpoczywa, kto po pracy, niech też odpoczywa.
Tak. <laughs>
Albo wpadajcie do nas na grilla, bo wszystko na to wskazuje, że dzisiaj będzie na bazie grill.
Tak? O.
Dorenda kocha kaszanki, a ja zaraz poje- pojadę je kupić.
Tak.
Hej.
A.